Jak miałem 6 lat, mama kupiła mi kózkę za 5 zł. Potem byłem starszy, miałem 12 lat, spodobały mi się owce. I hodowałem owce 12 lat. Kiedyś żona namówiła nas, żebyśmy jechali na wystawę do Poznania, na wystawę międzynarodową na Polagrę. I to się zaczęło tak, że synkowi spodobał się królik. No to akurat był czempion. Za niego wtedy zapłaciłem 20 lat temu 250 zł. No to była spora suma, no ale wiadomo, no chciał. No i od tamtej pory już zacząłem hodować rasowe króliki. Przy królikach zwykłych nie potrzeba utrzymywać genetyki, nie potrzeba nic, nie? Po prostu zakacają, aby małe były, nie? A przy królikach rasowych to trzeba utrzymać genetykę. To jest najważniejsze, podstawa hodowli, nie? Żeby nie były kojarzone w rodzinie. Staramy się my, hodowcy, jak najdalej kupować do swoich dziewczyn reproduktora. Jeździmy za granicę, jeździmy wszędzie, żeby jak najdalej, żeby nie było spokrewnione, bo praktycznie nasz rejon tu koniński, tak się dobrze tak przyjrzał, to praktycznie to wszyscy mają rodzinę już w królikach, nie? Trzeba jechać, przywieźć coś obcego. No, albo się wymieniamy, jak z kumplami na przykład z daleka, nie? No. Tylko zawsze przed kupnem czy przed wymianą, to zawsze robimy tak, że jeden drugiemu podaje aż do pradziadków jego pochodzenie. Prowadzimy książki, ja też prowadzę, także ode mnie jak ktoś kupi królika 15 lat temu, kupił, przyjedzie do mnie dzisiaj i poda mi numery królika, to ja mu powiem, skąd tego królika miał, jakie pochodzenie miał ten królik. Ja mam olbrzym belgijski szary, to jest jedna z największych hodowanych ras. Belg, najlepiej jak tak ma 8 kg, to wtedy jest najlepsza matka. Żona mnie tak pchła na te wystawy, bo ja to tam praktycznie się bałem jeździć, bo mówię tak, że wszyscy mają lepsze króliki ode mnie, a wstydziłem się przegrywać. W 2001 raz pojechaliśmy do Nowego Tomyśla, dokładnie wioska Sielinko, no i tam zdobyłem wtedy drugie miejsce. No, Troszkę byłem zniesmaczony, ale już wiedziałem, na co sędziowie patrzą. No i żeśmy na drugi rok, rok później wystawili, no i zdobyliśmy czempiona. Różne były, jak to mówią, wzloty, upadki, no ale zawsze było tak, że no wiceczempion, drugie miejsce, no zawsze gdzie pojechałem, to coś przywiozłem, nie? W ogóle do zwierząt, ja uważam, żeby mieć jakieś osiągnięcia, to trzeba podchodzić z sercem. Nic nie na siłę. Nie, bo człowiek jak idzie z sercem do tego, to z miłością do tego idzie. I to jest inaczej. A jak ktoś jest zmuszony, żeby coś robić, nawet w pracy, jeżeli ktoś kogoś zmuszają do pracy, to on tej pracy nigdy nie będzie dobrze wykonywał. Pierw co robię właśnie? I daję im jeść i potem dopiero sobie jadę do pracy. To jest po prostu taki mój relaks. Odstresowanie od pracy, od wszystkiego, problemy, kłopoty. Wtedy sobie idę do króliczków, mam taborecik, sobie siadam, albo biorę, mam na tarasie fotel, wykładam króliczki sobie w klatki na dworze i one się pasą, ja sobie siedzę na fotelu i na nie patrzę. Ja podaję kartofle gotowane ze śrutem owsianym i robię takie pulpeciki. I to jest podstawa jedzenia. Myję kartofelki, gotuję, wstawiam na maszynce, na gazie, bo to wychodzi najtaniej. Bo kiedyś to gotowałem, paliłem w piecu, to za długo mi to wychodziło. A tak to wstawiam na gazie i 30 minut idę, wyłączam. 10 minut dochodzą do siebie i leciutko je tylko tam odcedzę i na ciepło je łączę ze śrutem owsianym. Dlatego, że na ciepło się lepiej łączy, nie? Zostawiam je tam na 20 minut, 15, one wiadomo, odparują troszeczkę, bo królik powinien jeść i pić w takiej temperaturze, w jakiej przebywa. Nie? Tak samo, czy zimą, czy latem. Jak podaję kartofelki, to one są tam, gdzie króliki i potem im podaję, to jest ta sama temperatura, nie? No, jak podaję wodę do picia, to dzień wcześniej, żeby, wiadomo, odchlorowała się, w butelki nalewam i dopiero dobę po podaję im do picia. I one stoją w tym samym pomieszczeniu, co są króliki. I takie robię pulpeciki ładnie i dla każdego porcyjka, nie? Nie tam, że jednemu dam kilo, drugiemu 20 deko. To nie. Każdy ma porcyjkę wyważoną, tak jak powinno być. Rano, jeżeli jest okres zimowy, no to podaję im jeden dzień buraka, jeden dzień marcheweczkę, żeby nie było monotonnie.
No. Na południe, jeżeli jestem w pracy, to siostra moja daje płatki i właśnie podaje paszę. Jest bardzo dobra, bo już ją stosuję 10 lat. Przy tej paszy zacząłem właśnie osiągnięcia mieć, nie? No także, bo mówię, zdobyłem 2 razy mistrza wystawy, w Gnieźnie raz, rok potem w Łodzi. Ja to życzę hodowcom, żeby mieli jak najmniej padnięć w hodowli, bo to jest najważniejsze. Taki hodowca, on pracuje nad królikiem, żeby go wyhodować na wystawę 8 miesięcy i nie daj Boże, niech zdechnie. Bo jakieś choróbsko wpadnie, coś. I potem, wiadomo, no, jego efekt pracy idzie na marne. To tak jakby po prostu nic z tego nie miał, nie? A hodowcę najwięcej to cieszy to, jak, wiadomo, wyhoduje, jedzie na wystawę, no coś wygra. Tam nie musi być czempion, może być wiceczempion, może być drugie miejsce. Wiadomo, no nie wszyscy mogą być czempionami, może tak powiem, nie? Ale cieszy hodowcę to, że jakieś tam osiągnięcie ma. Nawet cieszy hodowcę to, jak ma dużą punktację. Może nic nie wygrać, a jeżeli mu wypunktują króliki na 95 punktów, on już jest zadowolony, bo już ma króliki w kategorii wiceczempionów, nie? Po prostu królik reaguje na głos, nie? Jak na przykład na porodówkę, jak tam któryś kolega mój chce wejść, to zawsze mówię, nie odzywaj się, nie? Ja będę mówił do ciebie, ale ty się nie odzywaj, nie? Bo jak są małe w gnieździe coś, to może samica skoczyć na gniazdo i może je zagnieść. Bo ona wtedy w obronie, nie? I przyjmuje pozycję bojową i ona wtedy broni małych. O. Tak już od 2 lat żeśmy doszli z żoną do wniosku, że jest bardzo dobre zioło, nazywa się wrotycz. Ja to podaję latem jako zielone, a zimą jako susz. I to suszę, to jest gorzkie, ale jest bardzo mała zdychalność królika. A nawet bym powiedział, że prawie każdego uratuje. Ja to hodowcom zawsze mówię, nie mam to w tajemnicy, bo mi to żal, jak komuś zdechnie. Bo on się napracuje, nie ma nic z tego. A tak, chociaż ma mięso.
No to panie Zbyszku, życzymy jak najwięcej sukcesów, mnóstwo czempionów, no i siły do kontynuowania swojego hobby.
Znaczy, mnóstwo czempionów to tak, nie no, trzeba dać innym. <laughs> Nie, nie można tak. Ja na przykład na wystawy nie jeżdżę co miesiąc. Teraz koledzy do mnie dzwonili, czy jadę na wystawę za Poznań, nie?
Ja mówię, słuchajcie, ja już miałem wiceczempiona we wrześniu, jedźcie wy. Daję wam szansę. Pod tym kątem. Ja dam wygrać każdemu, ja tam nie jestem taki. Ja mam, dlaczego mam nie dać innym? I tak samo lubię hodowców poratować. Jak komuś tam przykładowo samiec zdechnie, pilnie potrzebny jest, też pożyczę. Co prawda nie powinno się to robić, ale ze względu na ambicje hodowcy, bo hodowcy powinni sobie pomagać, takie jest moje zdanie, nie? No i na przykład jak koledze mojemu tam samiec padł, przyjechał, ja mówię, nie ma problemu, masz. I mu pożyczyłem, za 2 tygodnie mi go odwiózł. Oczywiście pożyczyłem mu z moim prowiantem, nie? Moją paszę mu dawałem, płatki, to, żeby on jemu nie zmieniał jedzenia. Bo każda zmiana jedzenia to jest dla królika stres. I to bardzo duży.